Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja się nazywam Łukasz Kałużny, to jest kanał poświęcony tematyce kredytowej oraz tematyce nieruchomościowej, a na co dzień pracuję z klientami, pomagając im uzyskać jak najlepszy kredyt hipoteczny na zakup nieruchomości albo jeżeli ktoś prowadzi firmę, no to kredyt firmowy na rozwój działalności albo na zabezpieczenie płynności. Natomiast nie będę Was zanudzał tym, czym się na co dzień zajmuję. Dzisiejszym tematem naszego odcinka będzie przeprocesowanie, może nie. Opowiem Wam o dwóch takich dość ciekawych, interesujących case'ach, no bo mamy okres świąteczny. Sam wnioskuję, że nikomu nie chce się edukować z dziedziny kredytów albo z dziedziny nieruchomości, dlatego opowiem Wam o tematach kredytowych dość ciekawych, które są warte uwagi, a nuż widelec może wyciągniecie coś dla siebie. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Jak wspomniałem na początku, pochwalę się dzisiaj dwoma case'ami, które w ostatnim półroczu miałem przyjemność przeprocesować i to wiadomo, z sukcesem przeprocesować. Na pierwszy rzut omówimy sobie temat pani Ani, nazwijmy ją panią Anią, bo tak ma faktycznie na imię. No i sytuacja pani Ani w momencie, w którym się do mnie zgłosiła, była taka, że parę lat temu kupiła super mieszkanie ze swoim już byłym partnerem. Dodam tutaj, nie byli małżeństwem, byli tylko parą. I w momencie, w którym się rozstali, no to on stwierdził, że się wyprowadza, ona chciała zostawić sobie to mieszkanie, ale on wtedy powiedział, że dobra, no to skoro ty zostawiasz to mieszkanie, a go nie sprzedajemy, no to zapłać mi tyle i tyle pieniędzy, ale nie o to w tym chodzi. Dogadali się i w takiej formie pani Ania zgłosiła się do mnie po kredyt. Na początek dodam tutaj kilka technicznych kwestii, a mianowicie z punktu widzenia prawa, jako para, czyli dwa osobne gospodarstwa domowe, można tak powiedzieć, nabywają nieruchomość, ale to nie jest tak, że sobie kupują i to jest ich wspólne, tylko że każdy z nich ma po 50% udziałów w tej konkretnej nieruchomości. I żeby jeszcze bardziej doprecyzować ten temat, to pani Ania musiała od byłego partnera odkupić te 50% udziałów, żeby mieć całą setkę. Żeby tematowi dodać trochę pikanterii, dodam, że zanim na zakup tej nieruchomości też wzięli kredyt hipoteczny, więc dodatkowo ta nieruchomość była obciążona kredytem z innego banku. Ale okej, dosyć o technikaliach, dosyć wprowadzania. Proces wyglądał w ten sposób, że pani Ania ze swoim byłym partnerem się po prostu dogadali. Ta mu odpala jakąś tam powiedzmy działkę za te jego 50% udziałów, jednocześnie bierze nowy kredyt po to, żeby spłacić stary kredyt, który był na dość średnich warunkach. Czyli krótko mówiąc, podpisali taką umowę cywilnoprawną na odkupienie tych konkretnych udziałów. Dalej proces leciał już standardową ścieżką, można tak powiedzieć, czyli podpisali umowę. My wcześniej oczywiście sprawdziliśmy zdolność, tam wszystko było na, można powiedzieć, zielono. Zaświadczenia, wnioski do banków, złożyliśmy wnioski do banków, dostaliśmy decyzję finansową i czekaliśmy na decyzję ostateczną. Ale przed decyzją ostateczną była etap wyceny nieruchomości. No i <clears throat> żeby zaoszczędzić na tej transakcji jak najwięcej pieniędzy, no to zgodziliśmy się z panią Anią, żeby zapłacić tylko za inspekcję tej nieruchomości. Po czym okazało się, że bank popatrzył sobie, wiecie, w dane z tak zwanego katastru, po cenach rynkowych nieruchomości i okazało się, że wycenili ją zdecydowanie niżej niż to, co mieliśmy wpisane w umowie umowie cywilnoprawnej, co oznacza, że albo pani Ania musi wnieść więcej wkładu własnego, albo dostanie kredyt na zdecydowanie gorszych warunkach, ponieważ wartość kredytu, tego nowego, co zaciągała, do wartości nieruchomości według banku była wyższa niż 80%, a to z automatu leciało nam po wyższej marży, gorszym oprocentowaniu. Chyba nie muszę dodawać, że ta sytuacja zarówno mnie, jak i panią Anię bardzo zaskoczyła. Ale pogłówkowaliśmy trochę, bo faktycznie okazało się, że bank dość mocno zaniżył cenę nieruchomości, wartość nieruchomości, nie argumentując to de facto niczym. W związku z tym w pierwszej chwili no to przyszło nam do głowy, że chcemy powalczyć o tą ofertę, bo ona była na ten moment bardzo dobra, więc musieliśmy się odwołać od decyzji banku. Zrobiliśmy to w dość prosty sposób, mianowicie nie zaakceptowaliśmy propozycji, którą bank przedstawił jako decyzja dla klienta. Mało tego, znaleźliśmy sobie rzeczoznawcę majątkowego, który pojechał na nieruchomość, zrobił fajne zdjęcia, zrobił rzetelną analizę tej konkretnej nieruchomości i taki dokument przedstawiliśmy w banku. Okej. Pociągnęło to za sobą koszt 400 zł, ale finał finałów był taki, że bank zaakceptował to, co my przedstawiliśmy, czyli udało się przekonać analityka, że jednak ta nieruchomość jest, jak się okazało, dużo więcej warta niż to, co mieli wpisane na umowie cywilnoprawnej. Finał jest taki, że podpisaliśmy umowę, kredyt się wypłacił, pani Ania płaci już swój własny kredyt, po pierwsze na lepszych warunkach, ale po drugie za swoje już własne mieszkanie. Drugi case, który dzisiaj dla Was przygotowałem, jest w moim odczuciu trochę bardziej ciekawy ze względu na to, że po pierwsze angażował dużo większą liczbę osób w całym tym procesie kredytowym, a w trakcie tego procesu wyszły nam, bank nam trochę rzucał kłody pod nogi, więc musieliśmy je albo przeskoczyć, albo obejść dookoła i tylko i wyłącznie dzięki zaangażowaniu klienta, dobrej współpracy z osobą sprzedającą, ale też dobrej współpracy po stronie banku, z osobą, która procesowała ten kredyt, ze względu na to, że oni, pracownicy banku, mają bardzo dobrą wiedzę, jak rozmawiać między innymi z analitykami kredytowymi. Ale jedziemy do sedna sprawy. Dobra, słuchajcie, temat jest taki. Powiedzmy, że mamy małżeństwo 2 + 2. Na potrzeby tego odcinka nazwijmy ich pani Kasia i pan Marcin. I mieszkają obecnie w małym mieszkaniu i wymarzył im się większy dom z dużą działką, duży dom, ma być ogród, mają być dwa miejsca postojowe dla samochodów, ponieważ oni są mobilni. I przyszli do mnie, zbadaliśmy zdolność kredytową. Z jednej strony tu się spinało, tam się spinało, rata jest ok. No to ok, poszli w rynek. No i zaczęli szukać właśnie takiego domu i okazało się, że mało która nieruchomość spełniała ich oczekiwania, bo albo była za mała, albo tutaj było sąsiedztwo, albo za płotem było ryzyko, że powstanie jakieś duże osiedle. No i powiedzmy ten etap poszukiwań się z tygodnia na tydzień przeciągał, aż do momentu, w którym znaleźli dwie nieruchomości. Te nieruchomości to były oczywiście domy, które były w trakcie budowy, a sprzedająca z jednej strony to była osoba fizyczna w jednym przypadku, ale z drugiej strony to była spółka, która sobie po prostu budowała konkretną nieruchomość. Pomyślicie, że temat jak temat, aczkolwiek nie, no bo dodam tutaj jedną rzecz, mianowicie w jednym i w drugim przypadku, czyli jeżeli ten dom, z jednej strony dom budowała osoba fizyczna, a z drugiej strony spółka, która była właścicielem tej nieruchomości, no to taki kredyt na zakup takiej nieruchomości w przypadku osoby fizycznej jest możliwy dopiero w momencie, w którym uzyskają pozwolenie na użytkowanie tej nieruchomości. I w przypadku firmy była bardzo podobna sytuacja, z tą różnicą, że z firmą, tudzież, czyli z tym docelowym sprzedającym, udawało się trochę bardziej dogadywać niż tutaj z osobą fizyczną, więc siłą rzeczy odrzucili ten projekt na korzyść tego drugiego projektu. No i co się okazało? Pomyślicie, że skoro to sprzedaje firma, no to powinno być wszystko gładko. Otóż niestety nie. Mianowicie, jeżeli firma jest właścicielem działki, na której buduje jakiś konkretny dom, jest to firma budowlana, która nie podlega pod ustawę deweloperską, nie ma założonego rachunku powierniczego, więc siłą rzeczy najrozsądniej byłoby kupić tą nieruchomość dopiero jak oni skończą. Tylko że po drodze mieliśmy kilka komplikacji, mianowicie firma miała trochę zatory płatnicze i brakowało im pieniędzy, żeby to dokończyć. Z kolei naszym klientom bardzo zależało na czasie, ze względu na to, że dobiegał nieuchronnie wrzesień i plan mieli taki, że chcą się przeprowadzić do nowego domu w trakcie wakacji, zanim dzieci pójdą do szkoły, żeby nie robić im tak zwanego mindfucka ze zmianą szkoły oczywiście. Dobra, kolejnym etapem właśnie tej przygody pani Kasi i pana Marcina było podpisanie umowy, ale tą umowę skonstruowaliśmy w taki sposób, że była to umowa kupna nieruchomości w budowie. No i tak też złożyliśmy wniosek, tylko że wniosek poukładaliśmy w taki sposób, że <clears throat> nieruchomość docelowo kosztowała 1,5 miliona. Klienci mieli 300 tysięcy wkładu własnego, więc 1 200 000 potrzebowali na to, żeby to kupić i wykończyć. W związku z tym wnioski rozpisaliśmy w taki sposób, żeby bank wypłacił nam 3 transze i pierwsza transza poszła na zakup tej konkretnej nieruchomości i tam było w umowie bodajże napisane 770 tysięcy minus 300 tysięcy wkładu własnego klientów, czyli 470 tysięcy złotych poszło w pierwszej transzy na rachunek sprzedającego, czyli tej konkretnej firmy, która sprzedaje. I okej, kolejna rzecz jest taka, że moment, w którym kupiliśmy dom w budowie, wiąże się z tym, że musimy przepisać pozwolenie. No i tak też zrobili, czyli tutaj właściciel firmy miał koneksję w urzędach, więc pomógł klientom szybciutko przepisać pozwolenie na budowę na nich, czyli oni stali się inwestorem. Tutaj wtrącę, że to rozwiązanie ma swoje plusy, ale też ma swoje minusy, bo jeżeli przepisujemy pozwolenie na budowę, my jesteśmy inwestorem, więc jeżeli coś pójdzie nie tak z budową, nie wiem, zaczną ściany pękać albo coś tam się wykrzaczy związanego z materiałami na przykład, no to wtedy to jest po naszej stronie, więc nie możemy rościć praw do sprzedającego w tym przypadku, bo musimy sobie to rozgraniczyć. To nie jest deweloper, więc to nie podlega pod ustawę deweloperską, więc tutaj nie ma ani rękojmi, ani gwarancji. Natomiast historia naszych klientów jest taka, że to wszystko zostało zawarte w umowie i strona sprzedająca, czyli właściciel firmy powiedział, że ok, jeżeli coś tam wam pójdzie nie tak, zaczną te ściany pękać, dajemy wam 3-letnią gwarancję, jak coś to przyjedziemy i naprawimy. Więc w tym przypadku nie było tutaj ryzyka takiego, że jak przepiszą pozwolenie na budowę, to coś wtedy z tym domem pójdzie nie tak, bo fundamenty osiądą.
Ale moment, w którym przedstawiliśmy w banku ten właśnie dokument, że pani Kasia i pan Marcin zostali już tak jakby docelowym inwestorem tej nieruchomości, wypłacił kolejną transzę i z tej transzy musieli dokończyć dom, a w tym przypadku to było wstawienie drzwi, o ile dobrze pamiętam, elewacja, no i pokrycie dachu plus ocieplenie. Dopiero w momencie, w którym uzyskali odbiór techniczny budynku, czyli pozwolenie na użytkowanie, bank im wypłacił trzecią transzę na to, żeby wyremontowali sobie środek, czyli łazienka, kuchnia, stała zabudowa, podłogi i tak dalej. Opisując ten przypadek, mam wrażenie, że opisuję go w bardzo błahych, w bardzo prosty sposób, ale uwierzcie mi, chyba z 4 albo 5 razy musieliśmy poprawiać kosztorysy budowlane, ponieważ raz bank chciał zobaczyć, ile, co i za ile zostało wykonane w tej konkretnej budowie oraz co będzie. Później musieliśmy znowu poprawiać kosztorys, ponieważ jednak analityk nie chciał zobaczyć, nie chciał widzieć, co zostało wykonane za te 770 tysięcy, czyli za cenę zakupu, ale coś tam musieliśmy przerzucić. W międzyczasie, zanim bank wydał decyzję kredytową, bo ten proces trwał, żeby was nie skłamać, z 2,5 miesiąca do finalizacji, no to w międzyczasie klienci dogadali się ze sprzedającym, więc ten sprzedający im, powiedzmy, z dobroci serca już robił kolejne etapy i moment, w którym rzeczoznawca przyjechał, wycenił tą nieruchomość, zobaczył, porobił zdjęcia, no to po 2 tygodniach oni już mieli tam dach zrobiony i z którego trzeba było się rozliczyć. Tak czy inaczej, praktycznie co tydzień musieliśmy zmieniać jakieś informacje w dokumentach, tudzież w umowie przedwstępnej, czy tam w umowie końcowej, w kosztorysach i tak dalej. Natomiast ja tak jakby czuwałem nad całą tą sprawą. Klienci byli mocno zdeterminowani, więc praktycznie następnego dnia już miałem poprawione dokumenty, jeżeli coś było trzeba poprawić. Bardzo dobrą współpracę też mieliśmy ze stroną sprzedającą, bo właściciel firmy wiedział, w czym rzecz, wiedział, że to jest trudny temat i nie robił nam z tego tytułu problemów. Finał finałów jest taki, że po 2,5 miesiącach podpisaliśmy umowę, wypłaciliśmy kredyt, no i pani Kasia i pan Marcin mają już swoją wymarzoną budowę. Są aktualnie w trakcie wykańczania, więc myślę, że zdążą ze wszystkim przed wakacjami nawet. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że te tematy były dla was ciekawe. Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, czy takich case'ów kredytowych chcielibyście posłuchać więcej, bo to nie jest zawsze tak, że przychodzi klient z umową o pracę na czas nieokreślony, ma 20% wkładu własnego i temat idzie w miesiąc.
Przeważnie tak nie jest. Będę się oczywiście dzielił z Wami takimi spostrzeżeniami. Wskazówki z przeprocesowania takich tematów oczywiście możecie też wykorzystywać w swoich tematach, jeżeli macie bardzo podobny case. Ja tymczasem zachęcam do subskrybowania tego kanału. Dawajcie łapkę w górę, jeżeli się materiał podobał. No i jeżeli chcecie też pogadać albo zobaczyć, jaka jest wasza zdolność kredytowa, albo jakie macie swoje możliwości kredytowe, no to oczywiście zapraszam na darmowe konsultacje do mnie. Tyle. Wszystkiego dobrego na święta i widzimy się w nowym roku.